Samorządowe Forum Kapitału i Finansów to jedna z największych i najważniejszych imprez tego typu w kraju. W tegorocznej, 10. już edycji tego wydarzenia tradycyjnie wzięło udział wiele znamienitych osobistości. Poza gronem samorządowców, prezydentów, burmistrzów, wójtów, starostów oraz skarbników na forum gościli również przedstawiciele rządu oraz ważnych instytucji naukowych i finansowych. Na tak istotnej dla samorządowców imprezie nie mogło zabraknąć także redakcji portalu budzet-zadaniowy.info. Na przygotowanym przez nas stoisku udostępniliśmy materiały informacyjne oraz stanowisko komputerowe umożliwiające skorzystanie z serwisu. Uczestnikom, którzy nas odwiedzili, przybliżyliśmy najważniejsze funkcjonalności portalu. Rozmowy dotyczyły zarówno problematyki wdrażania budżetowania zadaniowego, jak i potrzeb samorządów w zakresie rozwiązań informatycznych. Drugiego dnia forum podczas sesji plenarnej dla skarbników reprezentanci portalu wystąpili z autorskimi prezentacjami. Redaktor naczelny Adam Zych pokrótce przedstawił główne zalety nowego serwisu. A członek Rady Programowej portalu dr Andrzej Józef Kozłowski wygłosił krótki wykład o budżecie zadaniowym w samorządach. Prezentowany przez nas portal to miejsce, gdzie znajdą Państwo kompleksową wiedzę na temat nowoczesnego zarządzania, aktualności, eksperckie artykuły, bazę aktów prawnych dotyczących budżetowania oraz forum wymiany opinii o finansach publicznych. Do korzystania z serwisu zachęca nasz ekspert, dr Andrzej Józef Kozłowski.
Zapraszam Państwa do odwiedzenia strony portalu wiedzy, portalu eksperckiego budzet-zadaniowy.info. Na stronie tego portalu służymy Państwu radą, pomocą we wdrażaniu budżetu w układzie zadaniowym. Jest to nowa inicjatywa, ale do odważnych świat należy. Rzeczpospolita i samorządy powinny być lepsze dzięki temu budżetowi zadaniowemu. Zapraszam Państwa.